Cześć, witam w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie dać łapeczki, bo znowu się obniżyliście, a minimum 300. Wymagam, proszę, błagam. <laughs> Tutaj samiczka 4 dni do wykotu. Także już się ładnie widać, brzuszek odznaczył. Kopiec normalnie kreta. Tutaj samiczka ładnie chowa maluszki. Jeszcze jej dosypię dla matek karmiących jedzonko, bo zostało mi troszeczkę jeszcze od bunity. A tutaj, no cóż, zostanie nam tylko wydzierać maluchy, ale to poczekam na jakiś cieplejszy dzień, a odrobaczyć je mogę nawet dzisiaj. Ta niestety po wykocie mi przestała kompletnie jeść, więc dlatego straciła pokarm. No i dlatego tak to się wszystko skończyło. A maluszki naprawdę były fajne. No ale cóż, niestety takie życie i musimy próbować dalej. Ta tutaj też wydaje się troszeczkę bardziej zaokrąglona. No, wystarczy tylko poczekać, bo te dwie samiczki będą miały wykot tego samego dnia. O ile tak się zgrają. <laughs> Bo to, że je puszczałam tego samego dnia, nie znaczy, że się tak okocą. Trzeba będzie zobaczyć panią Ikeę, czy się nam zakociła, czy wymaga puszczenia do samca. Ale dzisiaj teraz mi się na razie nie chce, <laughs> więc zobaczę później. Teraz jest zimno, się troszeczkę ociepli, to sobie ogarnę. Te już chciałam na nową klatkę przetransportować, ale muszę poczekać na zasówki i wtedy dopiero, no i na słomę, bo to jest najważniejsze. Pościelę i króliczki pójdą sobie na mniejsze klaty. Będzie mi troszeczkę wygodniej je tutaj doglądać, bo będą niżej. Moje niunie i mamełka zostały właśnie odrobaczone, także teraz samiczka jeszcze chwilę będzie do siebie dochodzić. Młode z tydzień, dwa jeszcze potrzymam. Oddzielę, matka no jest w bardzo dobrym stanie, także będziemy ją raczej kryć po oddzieleniu. Tutaj samiczka to spiekliła się z gniazdkiem, ma już ładnie zrobione. Jeszcze muszę tylko tutaj dać jej troszeczkę sianka. Nie, mamełka? Tak, mamełka dostanie sianko tu. Ja jeszcze sobie tutaj coś pewnie podziała. Tutaj samiczka dostała sianko, także sobie jeszcze zgarnie na gniazdko. Jedzonka ma miarkę więcej niż ogólnie zostają u mnie króliczki. Także jeszcze 4 dni do wykotu i zobaczymy, czy coś z tego w ogóle będzie. Tatuś zadowolony, tatuś odpalił motorek, żeby pochodził i dzićka po podwórku chociaż pojeździ. <laughs> Dziołcha to tak nie działa. Jednak to słodkie.
Nie ma to jak wsadzić sobie samiczkę, która ma iść do znajomych. Ona kurde daje się pokryć. <laughs> Kurczę, wolałam tamtą sobie zostawić do chowu, ale no zobaczymy. Małe to zwinne, skoczne.
Nie ma tu skarbu. Zrobię gdzieś indziej.
Rozdam sobie resztkę tej sosny i w sumie postoję chwilę i pomyślę, co tu z czym puszczać. Samiczki niebieskie nie są kotne. Próbowałam je puścić do samca, ale opornie. Także zaraz zobaczę na tamtej połowie, czy mam witaminę E. Będę musiała im podać. Na razie piją wodę z probiotykami. Wszystkim dzisiaj nalałam, także jak to spiją, no to dam samiczkom witaminkę E, żeby im trochę pomóc wywołać rójkę. Zamówiłam sobie te zasuwki plastikowe na drzwiczki tutaj, także czekam, aż paczka zostanie wysłana. Wtedy w przeciągu 2 dni będzie u mnie, już sobie zamontuję i jakieś króliki przemebluję, ale najpierw musi być jeszcze słoma, której oczywiście nie mam do tej pory. Mam już załatwione u znajomego mężusia, także tylko czekać, kiedy mi mężuś przywiezie, kiedy znajomy będzie miał czas. Niestety na razie muszę czekać. A tak to bym już im niektórym posprzątała, bo tutaj mam wszystkie klatki do sprzątania. Tutaj samiczki, ta raczej zostanie tutaj. Ta sobie zostanie, a te samiczki dam tutaj na te klatki i tak raczej zostanie, bo tutaj na razie nie potrzebuję ściągać, nie potrzebuję ją tam doglądać, także ona sobie na razie może być na górze. Nie przeszkadza mi ona tam w ogóle. Tutaj samiczka, no 2 dni do wykotu, przemacałam, są młode czuć, także zobaczymy, co z tego będzie. Dałam jej jeszcze sianko, ale ona tutaj zrobiła harmider, nic nie dokłada do gniazda, także zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać, będę ją dalej obserwować. Sosna ogołocona, wszystkie króliczki dostały, nawet karzełki, chociaż karzełkom nazrywałam tutaj o samych tych igiełek, bo łatwo je wyrwać, także one sobie dostały takie porcje. Każdy po dużej garści z karzełków. Tutaj jeszcze muszę dać poidełko, bo jest tutaj samiczka niebieska, która mi się nie chciała dać pokryć i idzie do nowego domku. A pokryłam tą, która miała iść do nowego domku. Ta miała iść do znajomych, do domu, no ale niestety pójdzie ta druga, bo ona mi się nie chciała dać pokryć. Chociaż tamta nie miała podgardla i miała lepszą okrywę, no ale <laughs> jak już ta dała mi się pokryć, no to no chyba, że na dniach, dopóki tamci nie kupią klatki, ta druga niebieska też da mi się pokryć, no to jakoś się dogadamy, <laughs> co będzie dalej z tymi samiczkami. Ja tu wstaję sobie, bo sobie błogo zawsze śpię dłużej jak mogę, to wykorzystuję, a tu mężu zaczyna zapitalać przy króleckach, no.
A co?
Tak.
Lepsze to niż kupowanie kwiatów dla żony.
<laughs>
I tańsze?
Ekonomicznie.
Tak.
A, ty już się przygotowujesz na niespodziankę dla widzów, tak?
Jaką?
No ty chcesz mieć swoją rasę w hodowli.
Nie, jeszcze nic nie wiadomo, cicho, bo zapeszysz, nie wolno. Tajemnica wagi państwowej.
Nic nie wiadomo, ale jakieś zamiary tu chyba są.
Cicho, wiedzą o tym nieliczni.
Tak, wie tylko Julka, jej mama.
Cio, cio, bo będą mnie atakować.
Jarek też wie. I to wszyscy. <laughs> Z grona wiedzących.
Może was zaskoczę, może nie, ale są bardzo piękne i bardzo mi się podobają. A co z tego będzie, to się wszystko okaże z czasem.
No i Jarkowi się nie podobają, on nie przyjedzie wtedy do nas.
Proszę.
<laughs>
To ja je wtedy schowam.
Dobra, schowamy do piwnicy.
Nie, do przyjaciela je schowam. O, woda. Gotowe.
Jeszcze sianko tutaj i będzie gotowe. Żarcie na budowie. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. <laughs> Tu się ewidentnie coś dzieje. Dziołcha, co robisz? Pokaż, dziołcha, co robisz. A, dziołcha. Z tego syfu szalałaś? Wiesz, że to do posprzątania jest. Tak. Dzisiaj na kolację marchewa wjechała. Kupiłam cały wór. Także teraz każdy z króliczków szama. Dawno nie było marchewy u mnie, bo nawet... Nie no, w sumie z kilka miechów na pewno nie było. Poza tym, co dawałam tej tutaj wcześniej. A tak to całe stado nie dostawało marchewki od dłuższego czasu. Marchewę muszę schować do piwnicy, żeby mi się nie zepsuła, bo jest bardzo fajna, ładniutka. Tutaj mężuś narozdawał sianko rano, rozdał jedzonko, także ja przyjdę sobie za godzinkę rozdać jedzonko, bo będę musiała i tak czy siak wyjść do znajomego, bo przyjeżdża do mnie z karzełkiem. Karzełek jest trochę zatkany i pomagam im w leczeniu. Wczoraj dostała ode mnie zastrzyki, no to trochę ją ruszyło i teraz czekam, aż przyjedzie dzisiaj, no za godzinkę w sumie tylko dać marchew i tutaj zgrabić po tym brzydkim sianku, bo to większość do wywalenia. Niestety takie gówna mam na łące wodniste. Niunia już od rana nie je. Coś tu próbuje szykować, teraz odpoczywa. Siedzi ze słomą w pysku, moje biedne maleństwo. Tutaj mamy 4 dni do wykotu. Właśnie samiczce posprzątałam, żeby sobie ładnie uplotła gniazdko, bo tam już był straszny gnój. Mnie też podczas wyjazdu nie było, przed wyjazdem nie sprzątałam, żeby później to zrobić, żeby miała czysto już przed samym wykotem. Także tak to sobie wyglądało. Zaraz jej sypnę jeszcze jedzonko, bo wszystko wtrążoliła, a chcę, żeby była ładnie najedzona, bo wiadomo, przed wykotem, tak jak ta, dzisiaj dzień wykotu, ona nic dzisiaj totalnie nie je, nic. Także, muszę jej dać jeszcze, a nie, poidełko odmarzło, także okej. Ważne, żeby dużo piła Niunia.
No i zobaczymy tutaj za 4 dni. Tu rzekomo też za 4 dni. Tutaj czuć maluchy, a tu muszę sprawdzić, ale najpierw muszę to zgrabić i wywieźć. Tutaj samiczce przed wyjazdem posprzątałam, także ona miała dość czysto, więc jej dosłałam. Ona ma wykot tego samego dnia co ta samiczka, także dwie powinny. No a ta samiczka ma tak samo jak tamta z drugiej połowy. Szkoda, że tutaj samiczka straciła pokarm, bo tak to byśmy mieli maluszki. Tu, maluszki, tu, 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 tu i tu, bo tu już są.
Szukałem w kółko. Szukałem w kółko, ale nie było.
No proszę. Tutaj się spodziewałam na jutro wykotu. Ona ma na dzisiaj termin, a patrzę właśnie, że się rwie, a najbardziej nie było po niej widać. Ona...
Proszę.
Dziękuję.
Twoja nagroda to moja.
Dziękuję. Super. Ona cały czas siedziała, leżała, nic nie robiła, a tamta coś działała z gniazdkiem, a teraz ona leży i nic nie robi, a ta zaczyna się rwać. No i super. Tutaj już cała klatka w puchu. Na razie ładnie działa. Mój najpiękniejszy i najsilniejszy mąż. Tak. <laughs> Utututu, owiec wjeżdża na dzielnicę. Ale masz seksowny tyłeczek. Brałby. <laughs> Urodziła 9 ładnych sztuk, z czego jedna była niestety nie do końca schowana, ale już była martwa. Szkoda, bo rysunkowo nawet, nawet. Tutaj był. Tutaj też fajnie. No tu nie ma co się zastanawiać nad nim. Jeden młynarzyk, 0 czarnych, reszta srokata siedzi w gnieździe. Przykryłam, bo oczywiście były dość słabo zakryte i troszeczkę słabo się ruszały. Zaraz zajrzę jeszcze raz, czy się wszystkie ładnie rozgrzały. Najpierw skarmię statko. Samiczka, oj, dużo wody wypiła, to dobrze. Zaraz zobaczymy do drugiej samiczki, jak tam u niej. I zaraz będę skarmiać statko i wtedy tylko na szybko zajrzę do tego gniazdka, tylko wsadzę rękę i za chwilę tam też dam matkę. Oski, a ty co tu byś chciał? Piesek sąsiadów. Tutaj u samiczki nic się nie dzieje, gniazdo gotowe, nie ma puchu, także ja myślę, że ona przeciągnie wykot na jutro. Tutaj jarkowa samiczka, 4 dni do wykotu. Dzisiaj ma posprzątane, także już szykuje gniazdko. Ładnie się stara. Tutaj samiczka na razie nic nie robi. No, jestem ciekawa, czy walną w ten sam dzień, czy zrobią tak jak ta. Ta dostała teraz witaminy, multiwitaminier futerkowe, razem z tą, co się wykociła. Także niech sobie zasilają organizmy witaminkami. Mamy kolejny wykocik z samego rana. Tak, mąż idzie spać, była akcja karzeł. <laughs> Boże, znowu karzełek spitolił. Tym razem zostawię ją tutaj.
Tam będzie siedzieć ta szara mała gnida. Boże, jakie to szybkie. Masakra. Mężuś pisze mi wiadomość, bo nie chce mnie budzić. Rano wstaję, otwieram oko, czytam wiadomość. Karzełek ci spitolił. Wiadomo stąd, nie? I spadła sobie aż na sam dół. Oto jest tak, że ona nie powinna tego otworzyć, bo no nie będzie miała siły. Nie wiem, musiałam to źle zamknąć, bo pokazywałam je znajomemu i jeszcze był wykot, więc pewnie się przejęłam i źle domknęłam i spitoliła. No i mężuś obszukał całe podwórko, wszystko, nigdzie karła nie ma. Ja sobie tutaj sprawdzam gniazdo, czy wszystko w porządku, czy się nagrzały. I nagle Mavis z Tofik zapierdzielają mega sprintem. I ja patrzę, jakaś szara mała dupa i mała kiteczka wystaje i tak puu, śmignęła. Oho, jest zguba. <laughs> Zawołałam mężusia i złapaliśmy ją. Przeglądam właśnie komentarze <laughs> i tutaj mamy komentarz Dolnośląskie hodowca. Niespodzianka, pewnie jakiś nowy nabytek do hodowli. Tak, tak, nowy nabytek, nawet dwa. Także pozdrawiam. Nowy nabytek, miniaturka. No miniaturka, w sumie karzełek. No ale w sumie to tak. Samiczka, aha, tutaj samiczka czuje się dobrze, ta co pojechała do nowego domku, więc super. Pozdrawiamy Michała. <laughs> Będzie nowy nabytek z miniaturek. No, także też pozdrawiamy Monikę. Niespodzianka to dziołcha dla Dawidka. Pozdrawiamy Mateusza. Nowy nabytek <laughs> do Dawidka. Miłosz, pozdrawiam. Nowy nabytek, samiczka miniaturki dla Dawidka. Pozdrawiam Milena. <laughs> Czyżby samica do Dawidka? Tak, Tobiasz, pozdrawiam. Niespodzianką może będzie samiczka do tego małego czarnego samczyka. Zapomniałem, jak się nazywa. Tak, Michał, pozdrawiam. Nowa samiczka, miniaturka do Dawidka. Mateusz, pozdrawiam. Nowy nabytek, nowy nabytek. Kubiks, pozdrawiam. Karzełek niebieski, nie jestem pewna. Pozdrawiam, Ania. Tu co mogę język połamać. <laughs> Bez obrazy. Obstawiam samiczkę dla Dawidka, pewnie jakaś czarnulka. Pozdrawiam Iwona. Niestety czarnulki nie było, więc jest niebieska i szara.
Nie zapomnijcie dać łapeczki. Dziękuję Wam za oglądanie. Nie zapomnijcie też zasubskrybować, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby mieć powiadomienia o nowym filmie. Trzymajcie się, hej!